Galaxy Note osiem to telefon z dwa tysiące siedemnastego roku, w którym koszt wymiany wynosi około tysiąc sto złotych. Na szczęście są przypadki takie jak ten, gdy możemy zrobić regenerację, która kosztuje cena na końcu tego shortsa. Właściciel postanowił do momentu naprawy zabezpieczać ekran <laughs> lakierem do paznokci. Cóż, matryca cała, więc podziałało. Oczyszczamy wyświetlacz i przygotowujemy sobie miejsce do wsunięcia cieniutkiej żyłki, z pomocą której oddzielamy pękniętą szybę od reszty wyświetlacza. Robimy to na włączonym wyświetlaczu, żeby mieć pewność, że po drodze nie uszkodzimy matrycy. Teraz czas na wymontowanie większości podzespołów i rozdzielenie ekranu od korpusu telefonu. Taki ekran następnie bardzo dokładnie oczyszczamy i naklejamy na niego nową szybę. Teraz święta trójca, czyli nasz nowy laminator, autoklaw oraz lampa U V, po której to poświęcamy chwilę, żeby popodziwiać, jak idealnie wszystko wyszło. Chwilka na złożenie wszystkiego z powrotem i oto Samsung Galaxy Note osiem po regeneracji, która kosztowała pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.